Stoimy na moście granicznym. Na trasie między Zgorzelcem a Bogatynią znajdują się Radomierzyce, a tuż za nami są Niemcy. Władze niemieckich przygranicznych landów chcą wprowadzenia kontroli granicznych. Zapytamy mieszkańców polskich przygranicznych miejscowości, co sądzą o tym pomyśle.
Myślę, że mieszkańcom tutaj będzie utrudniała sporo, zwłaszcza tym, którzy pracują tutaj w Niemczech przy granicy, a jest ich całkiem sporo tutaj w naszym rejonie. No i na pewno tym, którzy jeżdżą też na zakupy, czy dużo też osób mieszka, będzie miało problem z powrotem, bo zakładam, że granice będą w obie strony. Więc żeby wrócić też tutaj do rodziny, to osoby, które mieszkają za granicą, też na pewno dużo to utrudni.
Jeżdżę na czwartą, na piątą do pracy i auta niemieckie są cały czas rozstawione i faktycznie już w głąb Niemiec są rozstawione i kontrolę robią, bo mnie dwa razy antyterrorystyczna ta zatrzymała w nocy, bo jechałem do pracy i skontrolowali, dziękuję, do widzenia. Ale o takim czymś, żeby zamykać granice czy kontrolować, nic nie słyszałem.
A czy bardzo by panu to utrudniło życie, gdyby taka kontrola była za każdym razem, gdy pan przejeżdża przez granicę?
Oczywiście. No bo to jest, bo to jadę na godzinę, dajmy przykład, na wpół do piątej do pracy. Kontrola wiadomo, 10 minut może trwać, a może trwać godzinę. Bo wiadomo, bo to jest kontrola, no, czy narkotyków nie przewożę, czy nie papierosów, nie handluję papierosami i tak. I to by było na pewno uciążliwe dla każdego, nie tylko dla mnie. To, że policja często stoi, tak, to jest dobrze, bo jest dużo złodziei, kradną wszystko, co możliwe, wywożą i w jedną, i w drugą stronę, to, że kontrola jest, to tak, to powinna być. Ale nie, żeby było tak jak kiedyś za czasów komunistycznych, że się zatrzymywało, trzepało się auta i tak dalej, i tak dalej. Tego nie powinno być.
Mogą być korki na granicach?
No to na pewno. <clears throat> A zwłaszcza, że tu jeszcze akurat w Bogatyni granica jest poza miastem, ale w Zgorzelcu jest praktycznie w samym centrum, więc no tam zakorkowanie to jest duży problem. No tak jak było, jak był COVID, weszły pierwsze lockdowny, zablokowanie granic, no to tam była masakra, tam się czekało po kilka godzin w korkach. No jakby miało wrócić coś takiego, to myślę, że byłoby to słabe.
Dla nas w ogóle, jako dla ludzi normalnych, to nie jest żaden problem. No a powiem Państwu, bo jesteśmy ze Zgorzelca, nie? I po prostu busy przyjeżdżają pod granicę, No ci tam z Iraku, czy no bo tacy ciemni, wyskakują i od razu przez most do Niemiec.
No. No.
I w Niemczech nikt ich nie zawraca, tak jak na naszej granicy. I oni już tam przeszli, to już mają azyl.
Ale tak, to mi się wydaje, że powinni ich trochę czepać na tej granicy.
Będą sprawdzać tam busy czy coś tam, co tam. A tak osobowe to.
Byśmy musieli jeszcze gdzieś z pół godziny wcześniej wyjeżdżać z domu, żeby w ogóle dojechać, jak będzie kontrolę.
No, pół godziny to tak najmniej, bo to zależy, jakie będą kolejki. Mówię tak, jakby właśnie bratu wspomniał, że będzie gorzej dla tych, co pracują w fabrykach. To im będzie bardzo uciążliwe na czas dojeżdżania do pracy. A no i tak mówię, to, że to nic dobrego, utrudnienie, no.
Ludzie wiedzą po prostu, jak było kiedyś, wcześniej, nie wiem ile tam lat temu, no.
Tak, jak były granice parę lat temu, jak to było, to każdy wie, jakie kolejki były po parę kilometrów, to jest takie, no utrudniające, co nie?
Czyli można powiedzieć, że to jest taki krok wstecz tak naprawdę.
Tak, zdecydowanie. To nic do przodu, tylko właśnie do tego, co było kiedyś, to nic nie było.